Jesteś w pierwszej klasie szkoły średniej, drugi sprawdzian z historii, starożytna Grecja. Zobacz, to mój przyjaciel Perykles. Podpowiemy Ci, co koniecznie musisz wiedzieć. Chcesz wiedzieć więcej, rozbudować swoje powtórzenie? Poniżej masz link do pełnej notatki, do powtórzenia ze starożytnej Grecji. Na co? Na sprawdzian. A teraz co koniecznie musisz wiedzieć? Taki mały short program. No po pierwsze, powstawanie dwóch najstarszych cywilizacji, czyli cywilizacji kreteńskiej, minojskiej oraz mykeńskiej. Następnie odpowiedz na pytanie, dlaczego powstawały poleis, a nie jedno scentralizowane państwo na Półwyspie Bałkańskim. Zobacz, czy wyjaśnisz pojęcie wielka kolonizacja grecka, przyczyny, kierunki, warunki, dlaczego akurat Grecy? To jest bardzo ważne. Następna kwestia, zobacz proszę, ustrój polityczny starożytnej Sparty, gdzie polis spartańska powstała. Zobacz.